Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy dziesiątym a dwunastym listopada. I nim przejdziemy do raportu, wielka prośba do Was o wsparcie. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Będę Wam bardzo wdzięczny. Możecie też zostać patronem, patronką, czy to na YouTubie, czy na Patronite, do czego zachęcam. Bardzo mnie możecie wtedy wspierać i jestem Wam za to dozgonnie wdzięczny. Słuchajcie, przejdźmy na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy, słuchajcie, dzisiaj wiele informacji nie ma mm, <laughs> oficjalnych, może tak, nieoficjalnie wiemy, że Amerykanie chcą przekazać towar w wartości sześciu miliardów, nim Trump dojdzie do władzy, znaczy zostanie nominowany na, nos, na, na nowego prezydenta, co ma nastąpić w styczniu. Oczywiście mamy też informację o wysłaniu rakiet, które mają zabezpieczyć Ukrainę do końca tego roku, ale co dalej? Na to pytanie oczywiście będzie problem. Mamy informację, że Francja dała pozwolenie na używanie skalpów i innego sprzętu na terytorium Rosji. I co ciekawe, mamy tutaj też zapowiedź wsparcia francuskiego, oczywiście dalszego wsparcia francuskiego. I są też informacje, które mówią o większych ilościach sprzętu, jakie napływają do Ukrainy. Jest to też pewnie spowodowane tą sytuacją i alarmami, jakie, jakie po prostu zmiany na froncie występują. Słuchajcie, my przechodzimy do rejonu kurskiego, bo od tego zaczniemy. Tam się sporo podziało, natomiast myślę, że czas zacząć, więc zaczynamy. Rejon kurski, start. Jesteśmy na odcinku kurskim, słuchajcie, co ciekawe, na tym rejonie Rosjanie kontynuują ofensywę, którą zapowiedziano już, że tak powiem, wiele dni temu. pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy rosyjskich atakuje z kilku kierunków, natomiast mamy też informację o tym, że ta ofensywa rosyjska nie do końca się powiodła. Zajęto miejscowość Pogrebki w obwodzie kurskim. To jest mniej więcej w tym miejscu.
Natomiast nie ma potwierdzeń, oprócz tego, że kontratakują też wojska ukraińskie i to na kierunkach uderzeń rosy-, rosyjskich, więc mamy tutaj manewrową walkę. Miejscowości oczywiście przechodzą czasem z rąk do rąk, natomiast już dzisiaj Julian Roke, Recke, Julian i, i inni, czy nawet, że tak powiem, sami Rosjanie tutaj potwierdzają, że no niestety znowu ktoś nakłamał i jak informuje rosyjski korespondent Roman Saponkow, właśnie na przykładzie osiemset dziesiątej Brygady Piechoty Morskiej poinformował w mediach, że dowódcy, nie wiedząc o tym, że flanki są niezabezpieczone, wysłali kolumnę do natarcia. Kolumna wpadła pod ogień ukraiński i została zniszczona oczywiście. No, jaka jest prawda, to myślę, że tutaj sami Rosjanie wiedzą najlepiej. Natomiast no, efektów tych uderzeń na razie póki co nie ma, oprócz strat. Jak wyliczył Julian Reke, czy jak on tam ładnie się nazywa, Rosjanie stracili około trzydziestu pojazdów i dwustu ludzi, razy trzy do rannych, no można powiedzieć, jest tego sporo, chociaż trzeba przyznać, że i tutaj Ukraińcy borykają się z pewnymi problemami, a tym problemem są drony na, że tak powiem, światłowodach, które latają, nie są, i są niepodatne na zakłócenia. Mamy taki przykład zaatakowania Abramsa, ale z ciekawostek powiem wam, że na froncie pojawiły się pododdziały siedemnastej Brygady Ciężkiej Brygady Zmechanizowanej, bo to jest dawna siedemnasta Brygada Pancerna, która pojawiła się w obwodzie kurskim. Więc proszę bardzo, Bez, doszło do, do rotacji, wycofano prawdopodobnie dwudziestą drugą i osiemdziesiątą drugą do obwodu. Sporo jednostek ukraińskich zostało wycofanych. To, co e, widzimy jako taki chaos tych grup batalionowych, które są wysyłane z różnych brygad, e, okazuje się, że no, dzięki temu można wycofać brygadę i te brygady uzupełniać. Natomiast czy strona ukraińska będzie miała czas, to się dopiero okaże. Przejdźmy na odcinek charkowski. Jesteśmy na odcinku charkowskim. Słuchajcie, tutaj też dalsze walki w rejonie Głębokiego Lipci oraz w rejonie Stanicy. Oraz to jest oczywiście pierwsza część, to jest kierunek charkowski, druga część kierunek wołczański. Potwierdziły się informacje, elementy pięćdziesiątej ósmej, dokładnie grupa batalionowa, jednostki dronowe i rozpoznanie działają w rejonie wołczańskim, na kierunku wołczański, Wołczańska, natomiast walki też i w samym, w północnej dzielnicy Wołczańska, można tak, albo północnej części Wołczańska, tak będzie prawidłowo. Tutaj atakowali Rosjanie, spotkało się to oczywiście z akcją, przeciwakcją ukraińską, która tutaj przy pomocy artylerii oraz dronów, a szczególnie dronów, zwalczały grupy szturmowe rosyjskie. Mamy tutaj działania w miarę stabilne.
Kontrataki ukraińskie się nie powiodły, natomiast no, nie można tu powiedzieć o jakichś sukcesach strony obu stron. Mamy taki front, który tutaj zamarł i są wykonywane pewne uderzenia w ograniczonym zasięgu. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to tyle. Przejdźmy na odcinek kupiański. Jesteśmy na odcinku kupiańskim, słuchajcie, tutaj dalej nic się nie zmienia. Walki w rejonie na kierunku Petropawliwki od strony Synkiwki, od strony wschodniej mamy walki w rejonie Stepowej Nowoseliwki oraz dalsze działania w rejonie Piszczanego. To przełamanie pozycji ukraińskiej, ich dotarcie do rzeki, rozpołowienie zgrupowania ukraińskiego na dwa oddzielne, no niesie, niesie za sobą pewne problemy. Oczywiście pamiętajmy, że drugi brzeg też musi być obstawiany. Mamy walki i to na południowym odcinku, i na północnym odcinku. Działają tutaj dość aktywnie obie strony, natomiast nie ma tutaj zbyt dużych przesunięć linii frontu. Co innego na drugim, drugiej części tego odcinka, czyli Swatowe Kremienna. Przejdźmy. Tutaj zdecydowanie bardzo dużo się dzieje, bo mamy dalszy nacisk w rejonie Wisznewe. Rosjanie po zdobyciu tego rejonu y, mamy u, u, uaktywnienie się tutaj dwunastego Pułku Pancernego z czwartej Dywizji Pancernej, która uderzyła w Petropetrewne. No, grozi to zrolowaniem oczywiście ukraińskiej obrony na południe oraz wejściem na kierunku Borowej, co będzie miało kolosalne znaczenie dla strony ukraińskiej. Mamy też walki w rejonie Tern. Tutaj dalej nacierają jednostki rosyjskie, które chcą zlikwidować ukraińskie panowanie na wschodnim brzegu rzeki Żerebiec. Działania też w rejonie Torskie, tutaj aktywna, tak ostatnio mówiłem, sześćdziesiąta trzecia i oczywiście działania w Lesie Serebriańskim, tutaj aktywne jednostki pierwszej Brygady Prezydenckiej oraz elementów Legionów Międzynarodowego. Tak powiedziałem, pojawiły się informacje o oddziałach sześćdziesiątej siódmej, które tutaj walczą. Oczywiście sześćdziesiąta siódma, jak i większość ukraińskich brygad nie działa całością sił. Te jednostki są rozparcelowane po, całych, po całym froncie, na różnych odcinkach walczą. Było to spowodowane problemami z sześćdziesiątą siódmą Brygadą, natomiast powołanie nowego dowódcy zwiastuje to, że ten problem już został rozwiązany. No i pewnie przyjdzie moment, że sześćdziesiąta siódma jako jednostka taktyczna będzie walczyła na froncie w całości, chociaż co do tego nigdy nie można mieć pewności, bo to decyzje dowództwa naczelnego. Przejdźmy na odcinek siewierski. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Słuchajcie, tutaj też dość aktywny front, bo walki w rejonie Biłochoriwki bardzo mocne. W rejonie Wierchokamiańskiej Rosjanie nacierają grzbietem na północ oraz na południe. Udało im się w końcu zdobyć rejon Spirnego. Spirne było już wcześniej zdobyte, natomiast wzgórza nad Spirnym blokowały jakby trochę ruch.
Natomiast udało się to zdobyć prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ta linia tutaj jest też oczywiście umowna. Pamiętajmy, że cała ta linia frontu to jest jedna wielka umowna, bo nie ma całej, nie ma takiego frontu jak w czasie drugiej wojny światowej czy innych konfliktów, gdzie ta linia była wyrazista. Tutaj mamy płynną, płynną linię frontu z wysuniętymi po, po pozycjami. Natomiast walki, tak jak powiedziałem, w Iwanodariwce, w Waimce, w Pierieżnym. Tutaj Rosjanie atakowali i na południu zostali zatrzymani. Walki o Iwanodariwkę oczywiście trwają, natomiast Rosjanom nie udało się zdobyć tego rejonu. Sytuacja tutaj jest dość skomplikowana i wojska ukraińskie są pod silnym naciskiem strony rosyjskiej, która dość mocno tutaj związała te wojska i uniemożliwia to dowództwu ukraińskiemu manewrowanie siłami na tym odcinku frontu. Przejdźmy na odcinek Bachmut-Czasiw Jar. Jesteśmy na odcinku Bachmut-Czasiw Jar. Tutaj dalsze walki na tym odcinku frontu. Działania rosyjskie w rejonie Hryhoriwki, Kaliniwki, Czasiw Jaru, który bardzo mocno bombardowany. Rosjanie umocnili się w rejonie kopalni oraz atakowali tutaj w kierunku Konstantynowki wzdłuż drogi. Walki też w rejonie Andriiwki za kanałem, więc pewnie jakieś pozycje wysunięte jeszcze tutaj są ukraińskie. Natomiast jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, tyle. Mamy z ciekawostek działanie jednostek specjalnych Legionu Międzynarodowego, który kontratakował też i tutaj działał aktywnie w rejonie Czasiw Jaru, doprowadzając do zdobycia jeńców, którzy zasilają oczywiście fundusz wymiany. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Jeżeli chodzi o odcinek Gorłówki, mamy tutaj dalsze działania ukraińskie w rejonie Drużby, Torecka, Nelipiwki, Nowego New Yorku, Nowego Jorku, chciałem powiedzieć, New Yorku, które tutaj powodują, że no, ta inicjatywa, przynajmniej na tym odcinku frontu, zdecydowanie, można powiedzieć, wypadła z rąk Rosjan. Natomiast nie można powiedzieć, że inicjatywę pełną odzyskały wojska ukraińskie. To one teraz tutaj kontratakują i, i wykonują konkretne, że tak powiem, konkretne uderzenia, może bym określił to nawet troszeczkę inaczej, uderzenia w konkretne cele. Natomiast nie ma tutaj jakoś tako przejścia do zdecydowanych działań. Myślę, że są na to za słabi, jeżeli chodzi o stronę ukraińską oczywiście. Natomiast fakt jest faktem, że Rosjanie mają tu problemy i nie mogą kontynuować natarcia czy atakować w kierunku północno-zachodnim. Jeżeli chodzi o pozostały odcinek frontu, działania rozpoznawcze, artyleria oraz drony. Przejdźmy na, na odcinek Pokrowski. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, tutaj mamy stabilizację. sto pięćdziesiąta pierwsza prawdopodobnie jeden grupa, jedna grupa batalionowa przeniesiona na południe. Natomiast tutaj pozostały odcinek na kierunku Pokrowskim Myrnohrad zabezpieczony. Rosjanie atakowali, nie uzyskali tutaj powodzenia. Tak samo Działania w rejonie Wiszane, Selidowe w kierunku północno-zachodnim bez sukcesów, natomiast sukces odniesiono na południu. Przejdźmy na mapę frontu południowego. Tak, jesteśmy na odcinku frontu południowego, bo tutaj duże zmiany, słuchajcie, duże zmiany. trzydziesta piąta wzmocniona grupą batalionową sto pięćdziesiątej drugiej Brygady współdziała ze sto dziesiątą, które tutaj zamykają ten rygiel. Tak jak powiedziałem, Rosjanie kontynuują działania na kierunku Andriiwki i w kierunku zachodnim. To, co powiedziałem, zdobycie Selidowe otworzyło im możliwości. Próby ataku na kierunku północno-zachodnim nie udały się Rosjanom, nie uzyskali tutaj powodzenia, natomiast uzyskali powodzenie i przesunęli się w kierunku zachodnim i południowym, jeżeli chodzi o rejon Selidowego. Mamy tutaj postęp. Wiemy też o wysadzeniu tamy w Zbiorniku Kurachowskim i duże zmiany na południe. Tutaj Rosjanie naprawdę dość mocno nacierali, ale jest to też spowodowane tym, co powiedziałem, odwrotem sił ukraińskich, które zagrożone działaniami rosyjskimi, okrążeniem, zostały zmuszone do odwrotu i ten odwrót jest wykonywany przez stronę ukraińską, która wykonuje odskok na kolejne linie oporu, jednocześnie trzymając dość mocno południowy rygiel. Nieustabilizowana sytuacja w północnym, że tak powiem, odcinku frontu, który zabezpiecza wychodzenie wojsk z tego rejonu. Natomiast spodziewałem się, tak jak powiedziałem, około tygodnia do półtorej, że Kurachowe upadnie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że może to być <laughs> nawet troszeczkę wcześniej, bo to tempo jest spowodowane odwrotem, oczywiście tempo odwrotu jest spowodowane tym, że sytuacja w tym odcinku jest niestabilna, szczególnie w rejonie północnym oraz dość niestabilna w kierunku południowym, ale ta sytuacja w tym rejonie, która już jest trudna, ma swój plus, bo jak widzicie, sporo jednostek zostało wycofanych z frontu i sporo jednostek też jest na tyłach i podejrzewam, że one są już zagospodarowywane. Bo oczywiście pięćdziesiąta ósma przeniesiona, tak jak powiedziałem, w rejon, przynajmniej grupa batalionowa, rozpoznanie i drony zostały przesunięte w rejon tutaj Wołczańska. Nie wiem, co zresztą tej brygady. Natomiast wycofanie tych jednostek, nawet jeżeli te jednostki tutaj pozostaną w linii czterdziesta szósta, trzydziesta trzecia, siedemdziesiąta dziewiąta, bo to wszystko też zależy, w jakim stanie są te jednostki tych brygad, spokojnie będą mogły umocnić, że tak powiem, pozycję tutaj przed Andriiwką, że tak powiem, w zależności wszystko od tego, jak ustabilizuje się sytuacja właśnie na kierunku południowo-zachodnim czy zachodnim pomiędzy Selidowe a zbiornikiem.
Czy tutaj trzydziesta piąta wsparta grupą batalionową sto pięćdziesiątej drugiej Brygady oraz sto dziesiąta dadzą radę zatrzymać rosyjskie ataki? Jeżeli tak, byłby to duży sukces. Natomiast te trzy brygady, które wymieniłem, czterdziesta szósta, trzydziesta trzecia, siedemdziesiąta dziewiąta, po wycofaniu z tego odcinka brygad czy oddziałów obrony terytorialnej będzie mogła ze sto dwudziestą ósmą stworzyć tutaj przed Wełyką Nowosiłką, chociaż Wełyka Nowosiłka, pytanie, czy jest sens jej bronić, ona jest w dolince. Ciężko powiedzieć, mogą, mogą mieć Ukraińcy tutaj problem, tym bardziej, że skomplikowała się sytuacja na odcinku właśnie zaporowskim. Przejdźmy na odcinek zaporowski. Jesteśmy na odcinku zaporowskim. Słuchajcie, bardzo ciężka sytuacja w rejonie Wełyki Nowosiłki, działania w rejonie Orichowe, natomiast najbardziej właśnie nas interesujący rejon Wełyki Nowosiłki. Przejdźmy na ten rejon. Słuchajcie, jesteśmy na odcinku Wełyki Nowosiłki. Kiedyś ta mapa mi się bardziej podobała. No, teraz Rosjanie zajęli już kawałek tej mapy. Ta mapa za niedługo przestanie <laughs> chyba być aktualna. Dlaczego? Dlatego, że Rosjanie rozpoczęli kolejny etap swojego systematycznego uderzania po związaniu odwodów ukraińskich i, i stworzenia zagrożenia na kierunku kurachowskim. Uderzyli na wzgórza, które przedtem były bardzo dobrze bronione. Teraz Rosjanie po atakach w rejonie Lewadnego, Priutnego zdołali przesunąć już linię frontu. Teraz Rosjanom udało się włamać w drugą linię ukraińską na wzgórzach i prawdopodobnie Nowodariwka, Rivno mogą być zagrożone, o ile już nie są zdobyte przez Rosjan. I to samo może spowodować, że tak naprawdę strona ukraińska będzie musiała zwinąć obronę Wełyki Nowosiłki, porzucić ją. Tak jak powiedziałem, ona jest w dolince Wełyka i tutaj, jeżeli strona ukraińska będzie się miała bronić, to na tych wzgórzach na zachód od Wełyki. Boję się rolowania ukraińskiej obrony na Zaporożu w kierunku zachodnim. Wszystko zależy od tego, czy w ogóle strona ukraińska przygotowywała obronę od kierunku wschodniego, te pasy, czy tylko od kierunku południowego. Też nie wiadomo, jak te rejony umocnione, czy też umocnienia ukraińskie wyglądają, jak głęboko są rozbudowane i czy tylko od uderzeń od południa, czy od wschodu. Pewnie ze sztuką wojenną powinny one być zabezpieczone, ale czy tak jest? Jak widzicie, ciężko powiedzieć. Utrata Szachtarskiej, Nowoukrainki spowodowały, że te umocnienia, które też tam były budowane, zostały porzucone, gdyż no, nie było czym tym obsadzić, nie było czym obsadzić te umocnienia, a tym bardziej nie było czasu na to.
Było to związane ze słabością odcinka, który został wykorzystany i boję się, że tutaj Rosjanie też wykorzystali osłabienie odcinka zaporowskiego. Abym się mylił, mam nadzieję, że się mylę i tak to powinno być. Przejdźmy na odcinek Orichowe. Na odcinku Orichowym nie ma większych zmian. Dalsze działania w rejonie Robotyne, tutaj działania rosyjskie na odcinku sześćdziesiątej piątej, która jest wzmocniona czterdziestym piątym, prawdopodobnie czterdziestym piątym Pułkiem Gwardii Narodowej. Mamy też działania w rejonie Werbowego, na zachód od Werbowego, bez zmian. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jeżeli chodzi o odcinek chersoński, mamy tutaj oczywiście po staremu ostrzał artyleryjski, dronowanie strony ukraińskiej przez drony i artylerię rosyjską, szczególnie właśnie tutaj Chersoń. Natomiast strona ukraińska odpowiedziała, odpowiedziała działaniami dronowymi w rejonie Pojmy, Piszczeniwka. Tutaj były prawdopodobnie wykryte cele i zaatakowane przez stronę ukraińską. Oczywiście mamy też działania na Dnieprze i na wyspach Dniepru, tutaj grup rozpoznawczych i dywersyjnych na tym odcinku frontu. Słuchajcie, tyle z tego raportu. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Będę Wam bardzo wdzięczny. Możecie też zostać patronem, patronką. Będę zobowiązany. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.